Przeczytałem wam właśnie całą bajkę o rzepce i, i Ancymon pozdrawiam i nie zapominajcie o subskrybowaniu i lajków i proszę od początku oglądać <clears throat> do samego końca i teraz idę spać. Ej, co ta lampka się nie wkręciła? Gdzie mam nie? Dobry wieczór. E, e, ja to Ancymon i dzisiaj wam poczytam książkę. Ej, i przeczytajcie sobie. I, i, i ja wam przeczytam, że... Aj, czekajcie, sami przeczytajcie, bo ja już wiem. Tutaj na górze jest pokazane. Tego nie musicie. I dzisiaj to wam przeczytam. Rzepka. Dobrze. <clears throat> Osadził dziadek rzepkę, przy, mówiąc przy tym: rośnij rzepko, rośnij, słodka i dorodna. Rośnij rzepko nasza. Będzie, będzie smaczna kasza. Rzepka rosnąć, rzepka zaczęła. Deszczyk, deszczyk ją podlewa. Jasne, jasne słońce ogrzewa. I I, i rzepka wyrosła ogromna i jeszcze e, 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 i to jest jedzenie i nie zapomnijcie szabać sobie jedzenka. Tak, to jest moje jedzonko. Troszkę tutaj już ugryzione, bo troszkę jadłem. E, mm, nie można brudzić brudnymi rękami kartek. Sobie jedno zjem, bo jestem głodny. I to były całe dwie kartki. I zostało jeszcze, jeszcze jedenaście kartek. Zaczął, zaczął dziadek wyrywać rzepkę. Słodką i dorodną. Ciągnie, ciąg, ciągnie i ciągnie. Ciągnie i ciągnie i ciągnie i ciągnie, a, a wyciągnąć nie może. Mocno siedzi w ziemi dorodna rzepka. Zawoła dziadek na pomoc babkę. Babka za dziadka, dziadek za rzepkę. Ciągnął i cio, c, i o, g, d, o. Ciągnął i ciągnął, a, a wyciągnąć nie mogą. Mocno siedzi w ziemi dorodna rzepka. Nie, źle. Nie, dobrze. Mocno w ziemi dorodna rzepka. Sorki, pomyliło mi się.
Zawołała babka na pomoc wnuczkę. O, i zapomniałam wam pokazać kartę. Co ja? Patrzcie, takie kartki, przyjrzyjcie się. A druga była taka. Jak nie widzieliście, no. A tak to teraz czytam, to wygląda tak. Wnuczka za babkę. Babka za dziadka, dziadek za rzepkę. Ciągną, ciągną, wyciągnąć nie mogą. Mocno, mocno siedzi w ziemi dorodna rzepka. Pie, e, <clears throat> wnuczka zawołała na pomoc pieszka żuczka. Pokażę. E, żuczek za e, wnuczkę, wnuczka za babkę, dziadek za rze- babka za dziadka, dziadek za rzepkę. Ciągną, ciągną, wyciągnąć nie mogą. W mocno siedzi ziemi dorodna rzepka. E, zawołał żuczek na pomoc e, kotka. I teraz tą, którą czytam, wam pokażę. Ciągle o tym zapominam. Ej, halo, kartka. Chyba zobaczyliście, a jak nie, to piszcie w komentarzach i pokażę wszystkie kartki. Kotek za żuczka, żuczek za wnuczkę, wnuczka za babkę, ba babka za dziadka, cio, że tam, e, dziadek za rzepkę. Ciągną, ciągną, wyciągnąć się mogą. Mocno ziemi, mocno siedzi w ziemi dorodna rzepka. Zawołał kotek na pomoc.
E, szarą małą myszkę. Oj, co ja nie widzę. I wreszcie wylejli. Jeszcze wreszcie bieli. Mm. Myszka za kotka, kotek za żuczka, żuczek za wnuczkę, wnuczka za babkę, babka za dziadka, babka za dziadka, dziadek za rzepkę. Ciągnął, ciągnął, wyciągnąć. Nie. A. Pociągnęli. Pociągnęli wszyscy razem i i wyrwali rzepkę. I zobaczcie jeszcze jak, e, oj, zobaczcie jeszcze jak się cieszą. A ten to może jego przygnieść. A jak znacie ba, e, bajkę SpongeBoba, to patrzcie, to jest podobne do bazy Patryka troszkę. <clears throat> Czytamy dalej. Cieszyli się wszyscy. Dziadek i babka. Dziadek, babka, wnuczka i, i piesek żuczek, kotek, mała szara myszka. I teraz końcówka. I patrzcie, jak śmiesznie. Nie, na to nie musicie patrzeć, bo tego będzie chyba, może w następnym odcinku będziemy czytać to. Czyli kot i k o g u t. Kot i kogut. Ale patrzcie. Kradli. E, nie wiem, jaki to pistolet. Ale dobra, nie zatem czytam. Nagotowała babka. Nagotowała babka pysznej kaszy ze słodką rzepką. E, mm, przepraszam, że tak długo, ale tutaj się pomyliłem. Tutaj wziąłem ły, a tutaj wziąłem sy i tak na dwa razy. Tutaj ły, tutaj sy, tutaj ły, tutaj sy. <clears throat> Dobrze.
Jadła kaszę myszka. Jadł kaszę kotek. Jedli żuczek i, i wnuczka. Jadła kaszę babka i właśnie e, mi, mi się kamera wyłączyła, dlatego <clears throat> och, ty operatorze z tyłu. E, o. Jaka wyrosła, och to jaka wyrosła ta, nie, wyrosła, jak wyrosła ta wspaniała rzepka. I to koniec dzisiaj na tyle z mojego kanału. Pamiętajcie o subskrybowaniu i, da, i dajcie lajki, czyli łapki w górę, tak jak teraz. My wbijamy e, trzysta, a, e, ile to było? E, milion tysięcy.